W tym wideo opowiem, czym jest hipnoza. A więc pierwszym takim elementem, który potrzebujemy zrozumieć, to aby można było wejść sobie w stan transu hipnotycznego, trzeba tego chcieć. Jeśli Ty wewnętrznie nie czujesz, że chcesz poddać się hipnozie, najzwyczajniej w świecie ona nie zadziała. Kolejnym elementem jest to, że nie można się jej bać, nie można mieć na jej temat błędnych przekonań. Jeśli mamy jakiekolwiek straszki, lęki, obawy przed hipnozą, ona po prostu nie zadziała, nie wejdzie wtedy dana osoba w sobie w trans hipnotyczny. Najczęściej te straszki, te takie lęki przed hipnozą wynikają z tego, iż osoba, która chce zostać zahipnotyzowana, uważa, że hipnotyzer, hipnoterapeuta przejmuje kontrolę nad nią. To jest całkowita nieprawda. No bo wyobraź sobie, gdybym dał Tobie klucz od drzwi, a drzwi zamknąłbym na ten klucz, przekręciłbym klucz i dałbym Ci go. Powiedz, czy masz kontrolę nad tymi drzwiami, czy nie masz? No, oczywiście odpowiedź jest tak, masz kontrolę, no bo przecież masz klucz w kieszeni i w każdej chwili możesz podejść do tych drzwi i sobie je otworzyć. I dokładnie tak samo jest w hipnozie, z hipnozą. Jeśli, o ile w ogóle hipnotyzer, hipnoterapeuta miałby wobec Ciebie złe intencje, w każdej chwili możesz otworzyć oczy, wyjść z transu hipnotycznego, jesteś całkowicie świadomym człowiekiem, a żeby tego było mało, jesteś 3 razy bardziej świadomym człowiekiem, ponieważ my z umysłu świadomego jesteśmy otępiałym gatunkiem, dopiero ta nasza podświadomość jest ogromnym, ogromnym, potężnym narzędziem i tam znajdują się nasze najważniejsze i największe zasoby. Hipnoza omija funkcję krytyczną świadomego umysłu, która blokuje sugestie. Czym jest funkcja krytyczna świadomego umysłu? No, wyobraź sobie, że chciałabyś wejść na jakiś bankiet, na jakąś imprezę. No i stoi przy drzwiach ochrona. Ochrona z jakiegoś powodu nie chce wpuścić Cię do środka. A my teraz z kieszeni wyciągamy piątaka. Piątaka dajemy ochroniarzowi i wchodzimy sobie na imprezę. Impreza, ten bankiet, który sobie określiliśmy na potrzeby tego materiału, jest podświadomością. Ochroniarz jest funkcją krytyczną świadomego umysłu, a piątak, który daliśmy ochroniarzowi, jest hipnozą. Ochroniarz odsuwa się, a my mamy dostęp do tych najważniejszych zasobów, do wszystkich wspomnień, do tego potężnego komputera. Każdy z nas jest codziennie w transie hipnotycznym kilkukrotnie. Na przykład, gdy wejdziemy w głęboki stan flow podczas na przykład czytania, jesteśmy w pewnego rodzaju transie hipnotycznym. W momencie, gdy jedziemy autem, i zamyśliliśmy się na ileś tam kilometrów, po kilku, kilkunastu kilometrach wracamy, że tak powiem, do siebie, to właśnie wtedy przez te kilka, kilkanaście kilometrów byliśmy także w transie hipnotycznym, w który sami sobie weszliśmy. Kolejnym elementem jest to, że każda hipnoza to autohipnoza, że tak naprawdę ja jako hipnotyzer, hipnoterapeuta nie hipnotyzuję Ciebie, ja mam tylko wiedzę i język, to Ty wszystko robisz na fotelu i to Ty, że tak powiem, operujesz swoim umysłem, aby swoje problemy lub jeśli pracujemy nad osiągnięciami, osiągnięcia osiągać i zmieniać się na lepsze. Hipnoza jest w 100% zaakceptowanym przez Ciebie stanem. To oznacza, że w hipnozie nie ma czegoś takiego, że robisz coś źle, że robisz coś dobrze. Jeśli się zastanawiasz, czy to już jest ten stan, czy ja już jestem w tym transie hipnotycznym, to oznacza, że jeszcze w nim nie jesteś, bo gdy już w nim będziesz, nie będziesz czuł, nie będziesz czuła potrzeby, aby się nad tym w ogóle zastanawiać. W hipnozie Twoje zmysły wyostrzają się 3 razy bardziej. To oznacza, że jesteś dużo bardziej świadomym człowiekiem, że masz dostęp do tych swoich najważniejszych zasobów, do tych najważniejszych elementów swojej podświadomości. To by było na tyle, jeśli chodzi o to wideo. Mam nadzieję, że dość jasno wyjaśniłem ten temat. Jeśli masz w związku z tym dodatkowe pytania, odezwij się do mnie, napisz, z przyjemnością odpowiem, a tymczasem pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkiego najlepszego.